Siemanko, z tej strony Gabryś gra. W tym odcinku będzie y, pod tytułem y, Wezwanie do szkoły y, Amelki, nastolatki. Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszam chętnie do obejrzenia. A ja zapraszam was na drugie piętro, ponieważ y, mam nową <clears throat> osobę, czwarte dziecko, mam nową osobę w mojej rodzinie. Y, y, tak. Mam czwartą osobę w mojej, y, znaczy szóstą osobę w mojej jej e, rodzinie. No i tak. I zmieniłem pokój tutaj, y, bo one mają razem. To jest Ada, no a to jest, to jest Ada, a to jest Anetka. Y, a ja was zapraszam do oglądania. Aha, okej. To trzeba iść do Amelki. Dobra, idę do Amelki, bo musi iść do szkoły, bo dobrze, no ale ma na jedenastą, więc zaraz. Jezus, syf tu. Dobra. Jezus Maria, ty jeszcze w piżamie? No, mam, Amelka, ty jeszcze w piżamie? No Boże, mogę gdzieś nie iść do szkoły? Masz iść do szkoły. O Boże, no dobra. Ach, muszę się przebrać. Mogę pójść tak? Możesz. Dzięki. A gdzie twój plecak? Na dole. Na dole. Coś bierzesz z pokoju? Nie. A zjesz na obiadach coś dzisiaj? O, no dobra. No Boże, naprawdę muszę iść? Tak, musisz iść. O, no dobra. To czekaj, przebiorę się w to. No i spakuję to. No i pa. Pa, wracaj za po lekcjach, dobrze? Dobra. O Boże, idę. Dobra, jestem. Idę do klasy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ech. Dobra, siadam do ławki. Tylko rozpakuję swoje rzeczy. Oj, to nie to. Pierwsza lekcja matma. O Boże, matma. Dobra, przebieram się, zdejmuję kurtkę. Idę ją powiesić. Do.
Okej. Idę jeszcze po resztę moich rzeczy. Yy, gdzie jest mój piór? A, dobra, mam jakiś długopis tu. Mm, dobra, mam długopis, to mi wystarczy. O, jeszcze od polskiego. Okej. Ja jestem przygotowana. Pewnie zaraz jeszcze wszyscy dojdą. Dobra, jest przerwa. Można sobie posiedzieć na korytarzu, ale tylko na chwilę, znaczy pan pozwoli mi pójść do toalety, to idę. Okej, byłam już w toalecie. Już jestem. Dobrze, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat... Na temat... Mm, tutaj, na temat ten... O, tutaj, proszę bardzo. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, Amelka, ale czy ty śpisz na mojej lekcji? Co, co, co? Co, co, co? Przepraszam, proszę pana. Wzywam twoje, twoją mamę do szkoły. O, no dobrze. No dobrze. Proszę jej to powiedzieć i jutro ma do mnie przyjść do szkoły. O, no dobrze. No dobra. To teraz tak. Całą prawie lekcję na ciebie zmarnowałem. dwadzieścia minut musiałam z tobą rozmawiać. Mamy jeszcze pięć minut, więc macie to zrobić. Przepiszcie to do zeszytów. Do zeszytów macie to przepisać, te działania. Dobrze. O nie. O. Drrrr. Dobra, przerwa. Biorę telefon. Ja też. No i wychodzimy, nie? No pewnie zaraz pierwszaki będą wychodzić z klasy, będą biegać. Pewnie tak. No, pewnie tak. No ty jesteś nadal smutna? No. A, uciekamy! Wow, wow, puszczaj mnie! Jezu, pierwszaki jeszcze. Drrrr. O nie, wyszliśmy pod koniec przerwy. Chodźcie wszyscy. No nie, my też już musimy iść. Uff. Dobra, siadam. Zapraszam. Już.
Dobrze, to jest na dzisiaj tyle z naszych lekcji. I proszę powiedzieć yy, Amelka dla mamy, żeby przyszła jutro do szkoły, dobra? Dobrze. A teraz się pakujcie. Ja idę. O, muszę, musimy się spakować. Telefon spakowałam. Tak. Dobra. No to... Do jutra, nie? No pewnie. Pewnie, że do jutra. No to chodźmy wszyscy. Już, bo zaraz pewnie pan przyjdzie i zamknie salę. No pewnie tak będzie. Dobra, ja idę już. Dobra, dzieci, zamykam salę na klucz. Do widzenia. Do widzenia. O, no dobra, idę do domu, tylko jeszcze się przebiorę. No tak, nie mam tego w plecaku, mam to w szafce. Sorry. Dobra, przebieram się. Będę może... Dobra, pakuję. I idę do domu, zakluczam. Dobra, idę do domu. Ach, dobra, wchodzę do domu, się przebieram. Hej, mamo. Hej! Co ty taka smutna jakaś? A, po prostu jesteś wezwana do szkoły. Co? Jak to? Czemu niby? No, bo zasnęłam na lekcji. Ajajaj, po tobie tego się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się tego po tobie. No ale dobrze, pójdę na jutro, tak? Tak. Widzowie, to jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobała. I jutro, albo nie wiem kiedy, e, nagram część drugą tej historyjki, jak mama idzie do e, szkoły Amelki, a ja się z wami żegnam. Bajo!